Raz, dwa, <laughs> trzy.
Nagrywasz cały czas?
Yes, of course.
Nagrywasz cały czas. Cały czas nagrywaj, bo to w każdej chwili ja wejdę. Cały czas nagrywasz, tak? Bo nie wyłączasz. Mhm. Dziewczyny, nie, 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 on cały czas nagrywa.
Poczekaj.
Jedziemy.
Dziewczyny, jedziemy! Byćcie bliżej. O.
Nie, jest dobrze, jest dobrze już, dobra.
Tak? Okej?
No.
Dobrze jest?
Tak, dawaj, ręki do góry. Ale to przez kilka mówicie, to przez, przez trzydzieści sekund, bo to przez dziesięć piętnaście sekund. Bo to, bo to będziecie pokazywać przez cały okres. Przez cały okres, jak ja mówię, będziecie pokazywać rękami, bo to będzie o, o, efekt obrazu w gazie. Dwa filmy na jednym, na jednym ekranie będzie.
Wiem, o co chodzi.
To pokazujcie to. Raz, dwa, trzy, pokazujcie.
A już wiem.
No raz, dwa, trzy, już, w dwójkę. Ale cały czas, cały czas dziewczyny, nie ma tak, że... O. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeśli chcecie dołączyć do nas, dajcie lajka na naszym fanpage'u dokładnie w tym miejscu, gdzie pokazuję moje koleżanki i dołączcie do naszych... Ale po co pokazujesz? Przecież to mają być...
Aha.
Samo nagranie, wy jesteście zupełnie w, in, w, innym, w innym filmie.
No dobra, czekamy, nie?
No pokazujesz ręką.
Na swoją część.
No ale po co? Ale Piotrek przekręcił. O. Właśnie jesteśmy po nagraniu naszego filmu. Mamy nadzieję, że wszystko dobrze wyszło. Dominika tym razem się na mnie tam nie, nie denerwowała. Nawet mnie polubiła troszeczkę.
No nie wiem.
Ale to jeszcze nie to.
Ale teraz Dominiko, co myślisz o tym całym wydarzeniu?
Było dość ekstremalnie, ale w końcu Adam mnie tak bardzo nie denerwował.
Wyjątkowo, wyjątkowo, wyjątkowo.
Wyjątkowo, wyjątkowo. Dzisiaj. Tak.
Bo Dominika się cały czas na mnie denerwuje, ale jeszcze wytrzymuję.
Popatrzmy na jej twarz.
Dominika, powiedz, że mnie lubisz.
Nie denerwuj mnie.
Powiedz, że mnie lubisz. Chodźcie, idziemy.
A teraz coś od drugiej organizatorki.
Dominika.
To zrobię ci zdjęcie. Ale musisz odsunąć yy, właśnie.
Ale to ja tu jestem gwiazdą tylko, hello. Chodźcie.
Chodźcie, chodźcie.
Chodźcie, do nogi, do nogi. Chodźcie.
Tyran, tyran, tyran.
Chodźcie, pałki moje.
Coś w tym jest.
Ja nie mam w euro, więc sorry, no. Dominika już jebała. Ty masz cały czas, bo ja...
Jak tam, Dominiko, się czujesz?
Super.
<laughs> Jak jest dzisiaj? Jest high five?
Idziemy czy nie?
Hi everyone, my name is Alina. I was the founder of High Five Krakow. Now we organize meeting with... Nie, jeszcze raz.
Mów głośniej, dobra? Mów głośniej.
Mogę jeszcze raz? O,
Pomyliłaś się.
Musicie mówić głośniej.
Ej, trochę bliżej też.
Maybe temperature isn't good to record high five in open air, but this make me all hot and exciting. I'd like introduce you new organizers of High Five. Exciting. Czemu mnie nie, pop nie, popra nie poprawiacie?
Excited.
Powiedziałem exciting.
Excited. Excited.
Powiedziałem...
Ej, ej, I would like.
Ja cały czas tak excited. I'm excited.
Dawaj. We hope that connection is strong will bring more people on our...
Ale jeszcze raz powiedz to.
Jak, jak, mamy nadzieję, Nagrywaj tak się ubieramy, to będzie do make-offu. Dominika.
Just do it something crazy. <laughs>
Nazywam się Adam Kalinowski, pochodzę ze wsi. Witaj. Hi, it's March twenty fourteen. Hi, it's far. Jeśli chcecie dołączyć do nas, dajcie lajka na naszym fanpage'u dokładnie w tym miejscu, gdzie pokazują moje koleżanki i dołącz do naszej grupy. Jeszcze raz.
Tylko najpierw powiedziałeś, jeżeli chcecie, a później dołącz.
To też dołączcie, nie?
Jak mówisz liczby mnogiej, to już się tego trzymaj, albo powiedz, czyli jeżeli chcesz dołączyć, to daj, albo jeżeli chcecie dołączyć, to dajcie.
Czyli jak? Czyli jak? Dołącz, tak. Dołączcie do... Dobrze, tak jest. Czyli dobra, jedziemy, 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 jedziemy. We hope that Connection Strong will bring more people on our meetings, on our meetings. Thank you for your attention and see you.
Jeszcze raz.
We hope that Connection Strong will bring more people on our meetings. Thank you for your attention and see you. High five. Dobra, jeszcze raz. Na cały czas to nagrywaj, nie wyłączaj, cały czas nagrywaj. Hi, it's March twenty fourteen. Maybe temperature isn't good to record high five in open space. In, in open...
Area.
In open face. In open co?
Area.
Open air, tak.
Albo.
Piotrze, wyczerpiesz baterię. Chodź, bo wyczerpiesz baterię. Zamknij to. Chodź, chodź, skarbie, chodź. Ile jest tej baterii?
Jeszcze co?
Oto chciałbym przedstawić wam nowe organizatorki High Five Kraków. Kamera!
Hej!
Mam nadzieję...
Jesteś zaproszony, no, czy jakoś później.
Nie,
To później, dobra,
Nie, to ja mówię.
Alina!
dobra,
Po co, po co
Już
dobra,
powiedziałaś?
Adam mówi.
dobra.
Ja mówię, że jesteście...
Okej, dobra, sorry.
Tak jak ustaliliśmy.
Cztery.
Halo, halo Mietku, halo, halo Franku, żeby zaczynać? To jedzie. Nie, po co z kieszeniami, kur...
Trzy, cztery.
Hi, it's February twenty...
Kur. Trzy, cztery.
Halo, halo Mietku, halo, halo Franku, możemy zaczynać? To jedziemy. Nie, z językiem. I'd like introduce you new organizers of High Five.
Nie?
Dobrze było!
Dobrze.
A tak, patrz, patrzcie. Potem, czekaj, będzie, lubię to jest tam potem. Lubię tak, pyk, pyk, pyk.
A, a nie, nie na dole?
Lubię to, lubię to jest u góry zawsze, masz ścianę.
Nie, na dole.
Na dole jest.
Na dole jest.
Ale lubię, ale kliknijcie na nasz fanpage. Nie lubię to filmik.
A, fanpage, a okej, no to właśnie.
Fanpage, fanpage jest u góry. Po to lubię to nam filmik, żeby kliknął na fanpage, bo ludzi było.
No nie wiem. Dobra, no.
I, i ta, taka scena będzie. No to nagrywa.
No.
Dobrze, niech będzie te.
Czekaj, to będzie tak, po prostu
Tak, patrz, patrz, pokażę wam. Pokażę wam. To będzie tak, tak, tak i tak, i tak. I tak w, dwu, i w trójkę, co? I tak. I tak przez, tak przez dziewięć dziesięć sekund. I, no wiecie o co chodzi, no wiecie o co chodzi.
No. Czekaj.
To, to nieważne kiedy, bo on cały czas nagrywa. Ustawcie się ładnie. Jest to równo? Dobra, teraz będzie akcja na żywo.
<laughs> Będzie akcja na żywo. O, robimy. Halo, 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 halo.
Halo do kamery.
Jak I would like, nie, ja, ja skrócam. Jeśli chcecie, do, jeśli chcecie dołączyć do nas, dajcie lajka na naszym fanpage dokładnie w tym miejscu, gdzie pokazuję moje koleżanki. Jeśli chcecie dołączyć do nas, dajcie lajka na naszym... Dobra, daj, nagrywamy.
A teraz samojebka?
Dobra, nagrywamy. Ale czemu masz przekrzy... A, bo, bo to myślałem, że...
Już tak.
No, a to nasza pani scenarzystka.
I ty wtedy już tak, wiesz, yy, na spokojnie, bo tak masz zadyszkę
Dobra. Jak tam, jak tam z, z bateriami?
Połowa.
i nie wychodzi.
Dobra.
Mówisz niewyraźnie.
To jedziemy. Jedziemy? Dobra, kurde, koniec, bo to już jest zbyt dużo. Po co równo? Jeszcze, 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 przez kilka sekund, bo ja będę mówił to kilka sekund. Ja będę to mówił kilka sekund, więc musi cały czas. Cały czas, cały czas, cały czas, cały czas. Tak jest, tak jest, jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze. Do góry, do góry, dobra. Ja jak to będę ciął i będę pokazał. Raz, dobra, teraz będzie zajebiście.
Hi, my name is Alina. I was, kurde, a mogę mówić jeszcze raz?
Dobra, teraz, tak.
Tomaszu? Say hello. <laughs> Takie tam całusy.
Jeśli chcecie, do, jeśli chcecie dołączyć do nas, dajcie lajka na naszym fanpage dokładnie w tym miejscu, gdzie pokazuję moje koleżanki. Jeśli chcecie dołączyć do nas, dajcie lajka na naszym... Dobra, daj, nagrywamy.
A teraz samojebka?
Dobra, nagrywamy. Ale czemu masz przekrzy... A, bo, bo to myślałem, że...
No.
Dobra, cicho.
O, to jest fajne, jak sobie przybijacie.
Sorry, Piotrek, musisz być. Hello, cheese.
Alina. Co? <laughs> Ale fajne. No.
To jest fajne.
Artur, patrz.
Nagrywaliśmy film dwa tygodnie. W końcu się podobno udał.
Tak, wreszcie.
O, to jest fajne.